I nawet gdy nie dostrzegasz żadnych puent, wszystko, co się dzieje wokół ciebie, ma głębszy sens. Taśma kręci się, zapisując obraz i dźwięk. Te przyjemne chwile i te trochę mniej. Wybory, które sprawią, że pójdziesz na dno z nimi. I nawet latem będziesz czuł powiew zimy. Na drodze, która prowadzi na sam szczyt tego syfu, słychać płacz matek i lament skurwysynów. Kariera bohatera od zera, na co liczysz? Szósta rano, dzwonek, burdel w papierach, ujada pies na smyczy. Ważne są wyniki, wtyki, ręce zawsze czyste. Chociaż nie wszystkie sprawy są takie przejrzyste. Na ciele szkice to odznaki ulicy, szorstkie charaktery i ci, co odejdą z niczym. Przewiń sobie chłopaków, wstecz kilka scen i odpowiedz sam, czy życie ma sens.
Kurwa, nawet nic!